Robert Lewandowski ma za sobą kolejny udany weekend, podczas którego poprowadził F C Barcelonę do efektownego zwycięstwa nad Sewillą F C cztery jeden. Dzięki wygranej Blaugrana powróciła do ścisłej walki o tytuł mistrzowski, a Polak zdobył swojego trzydziestego pierwszego gola w sezonie, zbliżając się do wyrównania najlepszego dorobku strzeleckiego w barwach katalońskiego klubu. Na łamach tygodnika Piłka Nożna trzydzieści sześć Latek wyjawił, dlaczego trzeci sezon w Barcelonie jest dla niego przełomowy. Lewandowski od samego początku swojej przygody z Barceloną miał ogromny wpływ na wyniki drużyny, co udowodnił już w pierwszym sezonie, zdobywając trzydzieści trzy gole i sięgając po koronę króla strzelców oraz mistrzostwo La Ligi. Jednak jak sam przyznaje, dopiero teraz czuje się w pełni zaadaptowany do życia w Katalonii i do nowej roli, jaką pełni w drużynie. To jest już mój trzeci sezon w Barcelonie. I powiem szczerze, że po tych dwóch pierwszych latach w końcu poczułem się tutaj nieco inaczej w klubie, w mieście, w nowym kraju. Poczułem się w pełni zaadaptowany, mówił w wywiadzie dla Piłki Nożnej. Lewandowski opowiadał, jak ważną rolę w jego aklimatyzacji odegrały relacje z młodszymi zawodnikami. Przyznał, że teraz lepiej rozumie młodzieżowy slang, co pozwala mu bardziej naturalnie funkcjonować w szatni. Czuję to choćby po relacjach i w kontaktach z młodymi zawodnikami. Opanowałem język hiszpański już na innym, wyższym poziomie. Nazwijmy to, bardzo umownie, komunikacją młodzieżową. To trudno wyjaśnić, ale taki prosty przykład dotyczy choćby funkcjonowania wewnątrz drużyny poza boiskiem. Mówię o takich zwykłych, codziennych żarcikach. Bo nawet jeśli nauczysz się prostego posługiwania językiem hiszpańskim, to niuansów, właśnie owych żartów, nie zrozumiesz, wyjawił. Lewandowski podkreślił, że dzięki rozmowom z młodszymi zawodnikami ma okazję wracać do wspomnień z czasów młodości. Powiem szczerze, że uczestnicząc w ich tematach, czuję się znów jak nastolatek. Jasne, oni często pytają się mnie, jak to u mnie z czymś było w wieku siedemnastu, osiemnaście czy dziewiętnaście lat. Wracają wtedy wspomnienia, zaczynają ponownie ożywać historie istotne dla nastolatków. Rozmawiam zatem o rzeczach i tematach, których nie poruszałem przez całe lata. Z jednej strony to śmieszne, z drugiej bardzo ciekawe, dodał z uśmiechem. Ostatni mecz z Sewillą tylko potwierdził, że Lewandowski jest w doskonałej formie.
Już w siódmym minucie spotkania Polak otworzył wynik, co było kluczowym momentem meczu. Mimo że Sevilla szybko wyrównała, Barcelona nie oddała prowadzenia, wygrywając cztery i jedną dziesiątą, nawet grając przez ostatnie pół godziny w osłabieniu po czerwonej kartce dla Fermina Lopeza. Hiszpańscy dziennikarze nie mieli wątpliwości, Lewy zasłużył na wysokie oceny za swoją skuteczność i wkład w zwycięstwo. Dzięki tej wygranej Barcelona zmniejszyła dystans do lidera tabeli, Realu Madryt, do zaledwie dwóch punktów, co oznacza, że walka o mistrzostwo wciąż pozostaje otwarta. Blaugrana wróci do gry siedemnastego lutego, gdy podejmie u siebie Rayo Vallecano w ramach dwudziestej czwartej kolejki La Ligi. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod naszym wideo i śledźcie kolejne sukcesy Lewandowskiego oraz Barcelony.